Cześć i siema, z tej strony Suert. Zapraszam na przegląd najciekawszych informacji z mijającego tygodnia. Jak zwykle przyjrzymy się wypuszczonym aktualizacjom i dodatkom do gier. Pojawiło się kilka premier i ciekawych zapowiedzi. Jednym słowem, działo się. Zachęcam do oglądania i oceniania. Zapraszam na kanał. Startujemy! I jak zwykle rozpoczynamy od listy największych hitów platformy Steam. Niesamowicie dobrze zadebiutowała gra V Rising, bijąc na głowę sprzedaż Steam Decka. Jest to o tyle imponujące, że ów tytuł kosztuje niecałe siedemdziesiąt dwa złote. Do tego śmiało można dołożyć piątą pozycję, na której znalazło się D L C do tej gry, Founders Pack Eldest Bloodline. Co najciekawsze, w ciągu tygodnia od premiery V Rising rozeszło się w imponującej liczbie ponad miliona egzemplarzy. Produkcja osiąga też znakomite wyniki aktywności. W ubiegłą niedzielę w jednym momencie w V Rising przebywało ponad sto pięćdziesiąt tysięcy graczy. Kolejna duża premiera to Arma Reforger i jej debiut na pozycji trzeciej. Gra jest mocno zbugowana i niekompletna, gracze narzekają. Nawet ci, którzy wystawiają pozytywne opinie. Mimo wszystko produkcja sprzedaje się znakomicie. sześćdziesiąt jeden procent recenzji jest pozytywna, co serwis kategoryzuje jako mieszany odbiór gry. Elden Ring po raz pierwszy od wielu miesięcy opuszcza podium i ląduje na pozycji czwartej. Kolejne miejsca to The Forest, FIFA dwadzieścia dwa, Titanfall dwa i po roku spędzonym jako ekskluzyw dla Epic Games Store na miejscu dziesiątym ląduje Old World. Po wielu miesiącach od wypuszczenia pierwszego trailera polskie studio Dedast postanowiło przypomnieć o swojej kluczowej produkcji. Mowa oczywiście o Ja Inkwizytor, czyli przygodowej grze akcji z widokiem z trzeciej osoby, bazującej na twórczości Jacka Piekary. Na Steamie pojawiła się w końcu karta tytułu, dzięki której wiemy między innymi tyle, że w naszym kraju Ja Inkwizytor ukaże się w pełnej polskiej wersji językowej. Z gameplay trailera możemy z kolei wyczytać, na jakie platformy docelowe szykowana jest produkcja. Ja Inkwizytor zmierza na P C oraz konsole PlayStation pięć i Xbox Series X i S. Na ten moment nie znamy niestety nawet przybliżonej daty premiery. Można śmiało założyć, że debiut nie odbędzie się w bieżącym roku. Bardzo mocno czekam na Replaced. To platformówka umiejscowiona w retrofuturystycznej cyberpunkowej otoczce. Za tę śliczną grę odpowiada studio CodeSync we współpracy z zespołem Sad Cat. Gra miała zadebiutować w tym roku. Niestety wojna na Ukrainie pokrzyżowała te plany. Sad Cat to deweloper z Białorusi, który w swoich szeregach ma pracowników z Ukrainy. Ci w dużej mierze wrócili do ojczystego kraju, by walczyć o wolność. Prace nad projektem musiały zostać w takiej sytuacji przerwane. Tak więc na tę nad wyraz dobrze zapowiadającą się platformówkę poczekamy pewnie do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku.
Kratos z całą pewnością zawita na konsolę Sony w tym roku. Te informacje wielokrotnie potwierdził nie rzucający słów na wiatr reżyser gry Cory Barlog. Dokładnej daty jednak nie znamy, co nieco może nam jednak przybliżyć oferta sklepu Geeky Zone, w którym wystawiono w przedsprzedaży czapki i maskotki związane z Ragnarokiem. Co ciekawe, produkty do konsumentów trafią za sto dwadzieścia parę dni, a dokładnie trzydziestego września bieżącego roku. Takie gadżety sprzedaje się wraz z premierą tytułu, którego dotyczą. To co? Pod koniec września odpalamy najnowsze przygody Kratosa. Shiro Games wyrasta w moim prywatnym rankingu na jedno z najbardziej godnych zaufania studiów deweloperskich. W ich gry wypuszczane już w ramach wczesnego dostępu gra się nad wyraz przyjemnie. Mini recenzje Wartales i Dune możecie obejrzeć na kanale. Poza tym bardzo, ale to bardzo dbają o swoje dzieła, słuchając rad społeczności. W poprzednim materiale z tego cyklu wspomniałem o sporym patchu do Wartales. Tym razem Shiro Games wypuściło obszerną łatkę do Dune Spice Wars, czyli Community Update numer jeden. Dodano między innymi dwa nowe regiony specjalne, Białą Szczelinę i Kwasowe Jezioro oraz nieobecne wcześniej bonusy dla wszystkich frakcji za hegemonię na poziomie dziesięciu tysięcy punktów. Od teraz gra pozwala ustawić kolejkę poleceń dla jednostek. Otrzymaliśmy też widok bitewny czy opcjonalną automatyczną pauzę przy otwieraniu menu. Zmiany objęły także drzewko technologiczne gospodarki, interfejs rozpoznania czy jazdę na czerwiach. Oprócz tego zajęto się także balansem rozgrywki. Zmian jest oczywiście dużo, dużo więcej i nie sposób ich wszystkich tutaj wymienić. Także deweloperzy ze studia Lava Potion dbają o swoje niedawno wypuszczone dziecko. Songs of Conquest najwcześniej opuści wczesny dostęp za rok, co oznacza, że przez ten czas produkcja będzie pieczołowicie rozwijana. Pomaga w tym oczywiście społeczność graczy. Patch o numerze zero kropka siedemdziesiąt pięć kropka sześć wprowadza nową małą mapę Valley Low przeznaczoną do potyczek jeden na jeden, a także nową mapę do P V P, która umożliwia szybkie budowanie armii i kładzie nacisk na walkę. W menu pauzy dodano przycisk Poddaj się, umożliwiający natychmiastowe zakończenie potyczki w trybie single i multiplayer. Obniżono koszt działania mgły z ośmiu do siedmiu oraz wprowadzono niewielkie zmiany w jej działaniu. Od teraz będzie się ona utrzymywać do kolejnej rundy w bitwie. Dodatkowo obniżono ilość pieniędzy otrzymywaną za sprzedaż budowli z siedemdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu procent. Pełna lista zmian jest oczywiście zdecydowanie dłuższa. Twórcy przy okazji kolejnych łatek naprawiają błędy zgłaszane przez graczy. No Man's Sky przeżywa drugą młodość. Gra cieszy się teraz większą popularnością niż w okolicach niesławnej premiery. Nic dziwnego, że twórcy wciąż dopracowują swoje dzieło. Do No Man's Sky trafiła kolejna aktualizacja zatytułowana Leviathan. Wprowadzono między innymi tytułowy organiczny statek kosmiczny. Spotkanie z tym olbrzymem może być jedną z nagród za ukończenie nowej ekspedycji, przypominającą schematy znane z rogelików. Im więcej osób weźmie udział we wspólnej przygodzie, tym lepsze będą nagrody do zdobycia. Ekspedycja Lewiatan potrwa około sześciu tygodni. Po tym czasie postępy graczy zostaną przeniesione do trybu survivalowego. Aktualizacja to także łatka o numerze trzy kropka dziewięćdziesiąt, która poprawia znane twórcom błędy.
dwudziestego czwartego maja, po blisko dwóch latach, wczesny dostęp opuściła gra Hardspace Shipbreaker. Pełnoprawna wersja jest dostępna wyłącznie na P C-tach. Oprócz platformy Steam, gdzie do siódmego czerwca zakupicie grę w promocyjnej cenie, produkcja jest także dostępna w ramach usługi Game Pass. Na moment przygotowywania tego materiału średnia ocena na platformie firmy Valve to osiemdziesiąt dziewięć procent pozytywnych opinii. Hardspace Shipbreaker zbiera także dobre opinie od recenzentów branżowych. Średnia ocen w serwisie Metacritic to osiemdziesiąt sześć oczek. Przypomnę, że gra jest symulacją, w której wcielamy się w zbieracza kosmicznego złomu. W tym celu docieramy do porzuconych statków kosmicznych i przeszukujemy wraki, odnajdując cenne podzespoły. dwudziestego szóstego maja zadebiutowała gra Sniper Elite pięć. To kolejna odsłona rozpoznawalnego cyklu. W sieci wysypało recenzjami. Wśród wystawionych ocen przeważają głównie ósemki. W serwisie Metacritic średnie wahają się między siedemdziesiąt cztery a osiemdziesiąt jeden oczek w zależności od platformy. Jak podkreślają publicyści, największą zmianą w tej odsłonie jest położenie jeszcze większego nacisku na skradanie i ciche eliminowanie wrogów. Lokacje stworzone za pomocą techniki fotogrametrii są prześliczne. Warto je zwiedzać nie tylko kierując się względami wizualnymi. Mapy zawierają bowiem w sobie mnóstwo znajdziek i ukrytych przejść. Z kolei większość recenzentów narzeka na niesamowity wręcz wzrok wrogich snajperów. Potrafią nas oni dostrzec bowiem z naprawdę sporych odległości. Narzekania pojawiają się także na wątek fabularny. Jest on krótki i kiepsko opowiedziany. Sniper Elite pięć ukazał się w zasadzie na wszystkich najważniejszych platformach sprzętowych. Jest także dostępny w usłudze Game Pass. dwudziestego szóstego maja swoją premierę miała gra Hellslave. Za produkcją odpowiada niewielkie studio Ars Goetia. Grę zakupiłem, jestem w trakcie przygotowywania mini recenzji. W ciągu najbliższych dni moje wrażenia na pewno wylądują na kanale. Gra ukazała się wyłącznie na pecety w angielskiej wersji językowej. To mroczne R P G, które śmiało można wrzucić do podgatunku Dungeon Crawler. Przemierzamy klimatyczne lokacje i toczymy starcia z różnymi potworami w dynamicznym systemie turowym. Prawdę mówiąc, ciężko się oderwać, gra na pewno wciąga. Dosyć wcześnie poznaliśmy datę premiery najnowszej odsłony serii Call of Duty. Modern Warfare dwa zadebiutuje na rynku dwudziestego ósmego października. Na tę chwilę nie potwierdzono platform docelowych. Śmiało można założyć, że gra ukaże się na P C-tach oraz konsolach PlayStation i Xbox zarówno tych obecnej, jak i poprzedniej generacji. Oprócz daty premiery poznaliśmy też bohaterów nowej odsłony. Będą nimi kapitan John Price, Kyle Gus Garrick, John Soap McTavish oraz Alejandro Vargas. Studio Daedalic Entertainment poinformowało o dacie premiery Lord of the Rings Gollum. Gra ukaże się zaraz po wakacjach, pierwszego września bieżącego roku. Tytuł zadebiutuje na P C-tach oraz konsolach PlayStation i Xbox. Wersja na platformę Nintendo Switch zadebiutuje dopiero w przyszłym roku. Gollum to przygodowa gra akcji rozgrywająca się w znanym wszystkim uniwersum Władcy Pierścieni. W grze wcielamy się i poznajemy historię Smigola, który stał się Gollumem. Akcję będziemy obserwować z perspektywy trzeciej osoby. Gra kładzie duży nacisk na skradanie. Nie zabraknie też dylematów moralnych.
Na koniec zostawiłem coś ekstra. Zainteresowani pewnie już widzieli najnowszy trailer zwiastujący Star Wars Jedi Ocalały. Gra będzie kontynuacją bardzo dobrze przyjętego Star Wars Jedi Upadły Zakon. Produkcja zmierza na pecety oraz konsole najnowszej generacji PlayStation pięć i Xbox Series X i S. W naszym kraju, podobnie jak pierwowzór, gra powinna zadebiutować w pełnej polskiej wersji językowej. Co ważne, grę ujrzymy dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Akcja w Ocalałym zostanie umiejscowiona pięć lat po wydarzeniach znanych z jedynki. Miałem przyjemność ogrywać Upadły Zakon, seria jest też na moim kanale. Na Ocalałego czekam z wypiekami na twarzy. Na tę chwilę to wszystko, zapraszam jeszcze raz na kanał. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!